Na ekranie przez moment Kinect. Nikt mu jeszcze nie powiedział, że stał się czarną owcą w rodzinie i więcej go na tej konfie nie zobaczymy. Phil Spencer dziękuję za to, że kupiliśmy Xbox One. My mu dziękujemy, że jest w Polsce oficjalnie dostępny i dzięki temu mogliśmy to kupić. Call of Duty Advanced Warfare. Call of Killzone Halo Crysis? Można skakać na jump packach. Będzie potrzebna nowa generacja niewidzialnych ścian. Ale gdzie jest pies? Dramatyczna śmierć Briana nikogo. To był swój chłop. Taka smutna scena. Nie znam gościa. Forza Horizon 2, czyli samochody jadące po mokrej jezdni ku Horizon. Evolve. I nowy potwór. O Boże, Cthulhu potwierdza swój występ w Evolve. Assassin's Creed Unity. Widać, że next gen, bo jest czteroosobowy koop, wściekły tłum i fizyka stołka. Dragon Age Inquisition. Powiedziałbym coś o tej grze, gdybym ją zobaczył zza tego koszmarnie zmontowanego trailera. Sunset Overdrive. Tony Hawk Pro Skater strzela do potworów podczas grindowania poręczy. <laughs> Ale z niego crazol. Dead Rising 3. Ma nowy dodatek tylko na Xbox One. Jest taki szalony. Proszę, popatrz na mnie, tu jestem, mam stroje postaci ze Street Fightera, też jestem crazolem. Zdaje się mówić. O, na scenie jeden z ostatnich niezwolnionych pracowników Harmonix. Na pewno ten, co zwalniał pozostałych. Fable Legends ma strukturę czterech bohaterów kontra jeden zły gracz grający w Tower Defense'a. Prawie jak Evolve. Ale ja się pytam, czy Fable Legends ma Cthulhu? Project Spark takie fajne, na PC tylko na Windows 8. Wal się! Ori to taka śliczna gra. I ma sowę, która wygląda jak czarne prącie z oczami. O, Halo 5. Tylko błagam was, bez spoilerów Halo 4, bo jeszcze nie skończyłem. Dranie. Halo Master Chief Collection będzie miało Halo 1, 2, 3 i 4. W tym multiplayer z Halo 2. Czyli co? Niedawno wyłączyliśmy serwery Halo 2, aby sprzedać wam jego multiplayer jeszcze raz w Halo The Master Chief Collection. Strategia biznesowa. Inside. Mały chłopiec, ponury świat, śmierć, depresja, pustka, mrok. Kto to zrobił? Twórcy Limbo oczywiście. O, nagle Xbox One lansuje się na indyki. Jak Sony rok temu. Nowy Tomb Raider.
Ogarnij się, Tomek, mów normalnie. Nowy Tomb Raider. Rise of the Tomb Raider. Rise of the Dark Rider Knight by Krzysztof Nolan. Poprzednia Lara była dla sadystów, ta będzie dla potencjalnych samobójców, bo jest Lara z depresją. Odkrywają chłopaki nowe rynki. Chociaż sprzedaż kolejnego sequelu może nie dopisać tej niszy. Jej! Wiedźmin 3 taki piękny. Solid Geralt taki skaczący. Niby białas, a skacze. Phantom Dust i nędzny, prerenderowany trailer. Akurat na czas, aby ochłonąć po Wiedźminie. The Division. Pamiętajcie, Watch Dogs uczy, że gry na pokazach mogą wyglądać lepiej niż w rzeczywistości. Platinum Games robi Scalebound, czyli grę o tym, jak to Joffrey z gry o Tron walczy z potworami. Czy oni wiedzą, że nie wszyscy lubią Joffreya? To znaczy nikt nie lubi Joffreya? O, nowy Crackdown, który nazywa się zupełnie tak samo jak pierwszy Crackdown. Numerowanie kolejnych odsłon jest dla słabych. Cała konferencja gier? Gdzie moje seriale telewizyjne i transmisje sportowe tylko dla widzów w Stanach? Hmm?